Kilka cytatów z Twittera Radosława Pyffla, bo to też ważne i ciekawe tematy. Wygląda na to, że pierwsza od roku rozmowa sekretarza obrony Stanów Zjednoczonych z ministrem obrony Chin przypominała głuchy telefon. Ciekawe, aczkolwiek tutaj w nawiasie z polskiego punktu widzenia dziwne i niezrozumiałe słowa prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, który dziękuje Olafowi Scholzowi za działania dyplomatyczne w Chinach. O te tematy za kilka chwil zapytamy naszego gościa, ale także wspomnimy już świętej pamięci profesor Jadwigę Staniszkis, a nasz gość jest już razem z nami, Radosław Pyffel, ekspert do spraw chińskich, publicysta, pisarz, Instytut Sobieskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa i pozwoli Pani, że zacznę od złożenia najszczerszych kondolencji rodzinie pani profesor Staniszkis, promotorce mojej pracy magisterskiej, z którą utrzymywałem przez bardzo długi czas taki kontakt intelektualny. Była wspaniałą promotorką, no ale tego typu wydarzenia są najważniejsze na pewno dla tej najbliższej rodziny, która to bardzo przeżywa i najszczersze kondolencje dla nich w tym trudnym czasie.
Tak, to prawda, bo to wielka intelektualistka, wielka, wielka strata po prostu dla Polski, ale trochę mniej o profesor Jadwidze Staniszkis słyszało się w kontekście Azji i właśnie rozumienia Chin. Ty, Radku, zwróciłeś mi uwagę, że pani profesor, no można powiedzieć, że w taki szczególny sposób tę Azję rozumiała. Gdybyś mógł powiedzieć nieco, nieco więcej słuchaczom Radia WNET, jak te twoje relacje naukowe wyglądały z panią profesor Jadwigą Staniszkis?
No właśnie, to jest bardzo ciekawa sprawa, bo żeby zachować właściwe proporcje, ja poznałem, czy wszedłem w taki bliski kontakt intelektualny z profesor Staniszkis już dosyć późno, kiedy była legendą Solidarności, no, doradczynią właśnie Niezależnego Związku Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, była ikoną antykomunizmu, wybitną intelektualistką już w tamtym czasie. A ja pod koniec lat 90. pisałem pracę magisterską w Instytucie Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego i spotkałem się po raz pierwszy tak na dobrą sprawę z panią profesor w Pekinie, gdzie no, rozmawialiśmy o tym, czy nie zechciałaby zostać promotorką mojej pracy magisterskiej. I to było bardzo ciekawe, bo ona świetnie czuła się w Azji, doskonale się tam odnajdywała. Azjaci też no, nawiązywali dobre porozumienie z panią profesor. Ona słynęła wtedy z tego, że kilka godzin po Spacerowała wręcz po Pekinie i nie miała żadnych barier czy takich lęków związanych z tym, że nie będzie w stanie się z ludźmi porozumieć albo że nie znajdzie drogi. Natomiast charakteryzował ją też taki dosyć hermetyczny język. Bardzo trudno było się przez ten hermetyczny język przebić i to zrozumieć. I na początku przyznam się szczerze, że niewiele rozumiałem z tego, co pani profesor do mnie mówi. I wręcz byłem przerażony, kiedy słyszałem jej analizy. Byłem przerażony i też zdruzgotany tym, że przez 5 lat studiów socjologicznych na Uniwersytecie Warszawskim niczego się nie nauczyłem, ale postanowiłem być wytrwały i w pewnym momencie przebiłem się przez ten hermetyczny język i wtedy ukazało się przede mną, otworzyła się przede mną brama niesamowitego intelektualnego bogactwa i inspiracji, w której Azja rzeczywiście też odgrywała istotną rolę, bo profesor Staniszkis napisała przecież też swoje ważne książki w Japonii, gdzie spędziła wiele miesięcy, a my poznaliśmy się jakby w Chinach i rozpoczęliśmy pisanie tej pracy magisterskiej o filozofii politycznej Chin, co było, no myślę, że wielkim zaszczytem dla mnie i wielkim honorem, chociaż profesor Staniszkis nigdy nie lubiła takich form statusowych, właśnie ceremonialnych, ale powiem też może coś, co sprawiłoby jej większą przyjemność, że była to wspaniała intelektualna przygoda w moim życiu, pisanie tej pracy i później wielokrotnie dyskusje z nią o Azji, o świecie i nie tylko, bo przecież napisała w 2006 roku bardzo ważną książkę Władza globalizacji, gdzie pisała o kształtującym się tym porządku globalnym, w którym Azja odgrywa bardzo istotną rolę. I myślę, że trochę szkoda, że zwłaszcza teraz, kiedy no, mamy te zmieniające się paradygmaty, ten bardzo dynamiczny świat, to nie ma z nami takiego wybitnego umysłu, jakim była profesor Staniszkis, która słynęła właśnie z wielkiej wyobraźni, a też z wielkiej odwagi, wielkiego nonkonformizmu, właśnie takiego nawet czasami nonszalancji czy lekceważenia formy, ale prosto do celu jakby przebijała się, czy starała się przebijać ze swoimi diagnozami i za to cenią ją również ci, którzy gdzieś tam, no, ona nie lubiła tych szufladek i też myślę, że trudno ją zaszufladkować w tych takich prostych podziałach, tam prawica czy lewica, ale no, budziła wielki respekt i wielki szacunek, zwłaszcza teraz no, wiele osób, chociażby tutaj profesor Maciej Gdula, jedna z naczelnych postaci lewicy, no też studiował w Instytucie Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego, też napisał wiele ciepłych słów pod adresem profesor Staniszkis. No była to wybitna postać, która była ponad tymi wszystkimi podziałami. Był to wielki zaszczyt i honor dla mnie i wielka intelektualna przygoda, że mogliśmy o tej Azji, o globalizacji wymienić tak wiele, wiele myśli.
Bardzo dziękuję, Radku, za to wspomnienie. Ja myślę, że my także na antenie Radia WNET jeszcze, nawet jestem przekonana, że jeszcze wielokrotnie będziemy wracać do tego dziedzictwa intelektualnego świętej pamięci już profesor Jadwigi Staniszkis. A teraz, jeśli pozwolisz, to jeszcze na moment przejdźmy do polityki chińskiej, polityki azjatyckiej. Może zacznę od twojego wpisu, który już na początku naszej rozmowy zacytowałam. Dziwne, niezrozumiałe słowa prezydenta Wołodymyra Zełenskiego i podziękowania dla Olafa Scholza za działania dyplomatyczne w Chinach. No właśnie, o co w tym chodzi?
No tutaj prezydent Zełenski podziękował kanclerzowi Scholzowi za to, że ten jakby próbował wpłynąć, czy namawiał Chiny do tego, aby te użyły swojego autorytetu czy swoich wpływów do tego, aby powstrzymać Federację Rosyjską i żeby przekonać też Chiny do udziału w konferencji pokojowej organizowanej przez Ukrainę w Szwajcarii, o co Ukraińcy zabiegają i starają się Chiny do tego namówić, co moim zdaniem prawdopodobnie im się nie uda, bo wcześniej, jeszcze przed Olafem Scholzem w Pekinie był Siergiej Ławrow i tam w zasadzie uzyskał zapewnienie, że jakiekolwiek rozmowy pokojowe mają sens tylko wtedy, kiedy uczestniczą w nich dwie strony, a więc poza Ukrainą również Rosja. No, a z tego co wiem, Rosja się do Szwajcarii nie wybiera i pewnie też nie będą wybierać się Chiny. No to może troszkę jest mało, mam wrażenie, zrozumiałe z polskiego punktu widzenia ta gra, którą prowadzi Ukraina i dlaczego ona w ogóle dziękuje kanclerzowi Scholzowi, który też stara się wpłynąć na stanowisko Chin w tej sprawie. Wydaje mi się, że dlatego, że gdzieś w naszym schemacie myślenia, myślę, że profesor Staniszkis na pewno by te schematy obalała, a przynajmniej rozluźniała. W naszym schemacie myślenia, no te Rosja w zasadzie i Chiny to jest jedno i to samo, te kraje są zblokowane, połączone strategicznym interesem i doskonale ich działania są skoordynowane. Natomiast wydaje mi się, że Ukraińcy starają się rozluźniać ten związek i też wiele zachodnich Europejczyków, no jedni powiedzą, że to jest taki teatr cieni, że Scholz, czyli za chwilę będzie apelował prawdopodobnie również Macron, bo Xi Jinping będzie w Paryżu, że oni starają się tą relację rosyjsko-chińską rozluźnić, ale że to się i tak nie uda, że to jest skazane na niepowodzenie. No mimo to Ukraińcy próbują i próbują też Niemcy i to trwa. Ja jestem bardzo ciekaw wizyty prezydenta Dudy, która będzie w czerwcu w Pekinie. Spodziewam się, że jako obywatele polscy dostaniemy zwolnienie z wiz, bo już 10 krajów w Europie zwolnienie z wiz do Chin dostało i to też samym Chinom na tym bardzo zależy, więc sądzę, że to prawdopodobnie prezydent Duda, który zawsze jednak był obecny na zaproszenie Chińczyków, nawet wtedy, kiedy nie wybierali się tam przedstawiciele innych krajów zachodnich, że to powinno być jakieś podsumowanie jego wieloletnich wysiłków i byłby bardzo zdziwiony, gdyby Chińczycy tej wizy nie przyznali. No a czy coś zmieni w kwestii Ukrainy, to trudno powiedzieć, bo nawet jeżeli Chińczycy nie dołączą do tej konferencji pokojowej, to pamiętajmy, że jest to kraj dziewięciokrotnie większy od Rosji, więc jakiekolwiek wahnięcie w jedną albo drugą stronę robi wielką różnicę, robi wielką różnicę. Znaczy jakakolwiek decyzja zapada w Pekinie i będzie zapadać również, kiedy nastąpi jakiś rozejm na Ukrainie, bo przecież kiedyś nastąpi, to jednak jest niemożliwe bez Chin, a każda decyzja, która zapada w Pekinie, no, jest przemnożona przez ten jakby współczynnik wpływu, który w przypadku tak wielkiego kraju, jakim są Chiny, jest ogromny. I o to idzie jakby cała gra tutaj Ukrainy i to próbował robić Olaf Scholz i za to dziękował mu Wołodymyr Zełenski, co myślę, że z naszego punktu widzenia może być trochę dziwne, bo my ten świat w naszych głowach układamy sobie trochę, trochę inaczej.
Wspomniałeś, Radku, o wizycie prezydenta Andrzeja Dudy w Chinach, ale przed nami zupełnie zdecydowanie szybsza wizyta prezydenta w Stanach Zjednoczonych. No i teraz na moment jeszcze przejdźmy do USA. Wygląda na to, że pierwsza od roku rozmowa sekretarza obrony właśnie z ministrem obrony Chin przypominała głuchy telefon. Powiedz proszę coś więcej o co wiadomo na temat tej rozmowy, jakie tutaj były kluczowe tematy.
No, wydaje mi się, że niewiele z tej rozmowy wyniknęło, chociaż oczywiście dobrze, że ministrowie obrony USA i Chin, tak wielkich mocarstw, ze sobą rozmawiają. Lepiej, żeby rozmawiali, niż żeby nie rozmawiali. To jest pierwsza od roku rozmowa, wcześniej takich rozmów nie było. Zdajemy sobie wszyscy sprawę, że jeżeli nie rozmawiają ze sobą szefowie sztabów wojskowych, to tworzy to ogromne ryzyko, że ktoś gdzieś tam dokona jakichś błędnych ocen i dojdzie do eskalacji, czy to w cieśninie tajwańskiej, czy na Morzu Południowochińskim. No ale był to głuchy telefon, jak to określiłem, dlatego że każda ze stron właściwie powtórzyła swoją wersję i swoją ocenę tego, co się dzieje na Indo-Pacyfiku. Więc Lloyd Austin, sekretarz do spraw obrony Stanów Zjednoczonych, powiedział o tym, że Stany Zjednoczone są za swobodą żeglugi na Morzu Południowochińskim i że o to będą walczyć. Natomiast admirał Dong Jun, minister obrony Chin, powiedział o tym, że Morze Południowochińskie, czy właściwie chodziło szczególnie o Tajwan, no jest kwestią, która jest nierozerwalnie związana z interesem chińskim. Jakiekolwiek próby tutaj ingerencji no są niepożądane i są uderzeniem jakby w chińską rację stanu, a także Morze Południowochińskie też powinno być jakby tutaj respektowane prawo Chin do tego, więc mamy dwie różne interpretacje nakładające się na siebie i chyba każde z mocarstw pozostaje przy swoim i trochę inaczej sobie wyobraża to, jak to powinno wyglądać na Indo-Pacyfiku. No, na to wszystko się nakłada rzeczywiście jeszcze sytuacja na Ukrainie i sytuacja na Bliskim Wschodzie, o którym no, Państwo rozmawiacie, czy o której rozmawiacie na antenie Radia WNET i możliwość wybuchu tego konfliktu między Iranem a Izraelem. Stany Zjednoczone też na pewno będą tam w jakiś sposób zaangażowane. No więc sytuacja jest bardzo dynamiczna. No i właśnie wielka szkoda, że tak sobie też myślę, co powiedziałaby moja promotorka mojej pracy magisterskiej, widząc już tych kilka teatrów wojennych, gdzieś tam widząc tą skomplikowaną, złożoną, dynamiczną sytuację, no myślę, że ona by się czuła trochę jak ryba w wodzie. Trochę nawet zaczynam żałować, że te czasy jej intelektualnej refleksji przypadły na okres końca historii, kiedy niewiele się działo, tak na dobrą sprawę. No ona już zapewniła sobie pewien prestiż czy pewną pozycję naukową w tych czasach wielkiego przełomu 89 roku, no ale myślę, że dopiero dzisiaj to naprawdę, kiedy mamy te złożone relacje, Bliski Wschód, Indo-Pacyfik, Ukraina, Zachód Europy, federalizacja, jak to wszystko jest złożone, jak to wszystko jest dynamiczne, to myślę, że dzisiaj ona miałaby pełne pole do popisu i tak się zastanawiam, no, czy to trochę jednak nie za wcześnie, no ale i tak dokonała wielkich rzeczy i te jej książki, tak jak Postkomunizm czy Władza globalizacji, no zostaną z nami już na zawsze, więc jeśli pozwolisz, to tak spuentuję ten komentarz dotyczący współczesnej polityki międzynarodowej.
I tutaj stawiamy kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję. Radosław Pyffel, ekspert do spraw polityki azjatyckiej, do spraw Chin, także pisarz, publicysta, był gościem Popołudnia WNET. Jeszcze raz, Radku, dziękuję za rozmowę.
Kłaniam się, miłego dnia.